Czy Mateo to nowy Owen? Nie wiem, ale mam nadzieję, że chłop se kupił ten jetpack, żeby uciec od tej wizji, więc... Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale Nowy Dreamzzz. Hula już w kioskach od jakiegoś czasu, jednakże recenzji jego nie było na moim kanale, a ja się powstrzymać po prostu nie mogę, bo to uniwersum uwielbiam, uwiel- uważam, że jest jednym ze świeższych uniwersów od lat właśnie. Cieszę się, że LEGO nie powiązało go z aplikacją i cieszę się, że mamy kolejny numer, bo no nowością nie są co prawda łamigłówki, ciekawostki w świecie snów i tak dalej, ale nowością jest ten magazyn, czyli numer dwa na dwa tysiące dwadzieścia cztery i dwa to dwie dyszki, które musicie zabrać. Cudaczny komiks, zaiste, ale o tym zaraz. Wow, ale tą figurkę to koniecznie muszę mieć, perfekcyjnie będzie pasowała do mojego moca. Środa, dzień. Oczywiście Mateo i plecaka odrzutowego. Czy jesteście bez szans, by kupić ten magazyn? Nie no, wątpię. Hula od kilku dni w kioskach, ale myślę, że jeszcze spokojnie będzie. Wiecie, to nie Król Koszmarów. P S, a po Królu Koszmarów zdecydowanie czekam na tą figurkę. Zresztą nie tylko ja. Też masz czasem tak, że wydaje ci się, że jak idziesz spać, to spadasz, no to wyjaśnienie. Twoje łóżko tak naprawdę spada. Do magicznej krainy. Mówiłem, że komiks będzie zaiste dziwny. Serio, nawet tu kreska jest jakaś inna. Ale uwielbiam ten komiks, serio. On, on jest jakiś tam inny i na to uniwersum. Hmm, fajnie, że na plakacie dostajemy właśnie Mateo na tym jetpacku i prezentację, co z nim może zrobić. Uciekać przed sadzonymi, latającymi jajkami. Wow, rozstrzygnięcie konkursu, ale w połowie magazynu tego jeszcze nie było. Tak jak i nie było labiryntu, gdzie wszystko wygrywa, ale no sprawdźcie sami. Nie było też gry planszowej. Tak, to jest gra planszowa, to co tu widzicie. Wiem, że nie przypomina, ale uwierzcie mi, to jest gra planszowa. I już jak byłem na świętach na długim weekendzie, to w nią grałem.
A w jaką?
Kosmiczny pościg jest to coś, co zachęciło mnie do zakupu tego zestawu. Kurde, chyba się nie powstrzymam. No kurde, małpa w kosmosie plus latający mózg. Ach, Lego, znów mnie masz. Są też treningi dla sennych agentów, oczywiście jakim rodzajem typem agenta jesteś. Kurczę, ten magazyn powoli rośnie na mojego faworyta wśród najlepszych magazynów. Takie zestawy jeszcze do wygrania, a w przyszłym numerze coś naprawdę spoko, bo no nie będzie to mało gabarytowa konstrukcja, a będzie to robot Ziblob, moi drodzy. Już dwudziestego trzeciego maja coś też super i fajnie, bo wiecie, w pierwszym odcinku mieliśmy i Mateo, i malutkiego Zibloba, a tutaj mieliśmy Mateo, a będziemy mieli dużego Zibloba. Fajnie, z tych dwóch oczywiście zestawików będzie można stworzyć coś w stylu, wiecie, jednego większego zestawiku. A skoro wspomnieliśmy o, no to już przejdźmy do tego Mateo. Sama figurka, no to wiecie, no spoko, jeżeli macie pierwszy numer, to może was nie zachęcić, ale mamy tu jetpack, wiecie, no Mateo chyba postanowił zostać, nie wiem, War Machine'em albo Iron Manem po roku w Dreamzzz. Fajne, bo kolory tutaj mamy, niektóre, na przykład, bo ten miecz ja chyba nie miałem w takiej, miałem je z Nexo Knightów, ale nie w takiej kolorystyce, a tutaj dostajemy właśnie taką i sama konstrukcja też jest spoko. Pamiętam, jak byłem mały, oglądałem Pana Kleksa w kosmosie i tam pierwszy raz widziałem jetpack w swoim życiu i zawsze chciałem coś takiego mieć, no to tutaj jakby, wiecie, mam w końcu. I wy też mieć możecie, wystarczy wybrać się do kiosku, no jeszcze bez jetpacku, ale z kiosku już możecie w jetpacku wrócić i o tyle będzie wam lżej. Lżej wam będzie, jak nadrobicie też inne filmy na moim kanale, bo mam nadzieję, że umilą wam to wejście w ten weekend. No, dzięki, że byliście i widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Gazetki cały czas wychodzą, a i nie tylko one są na moim kanale przecież, tak? Bye!